Cześć. Dzisiaj Wam zaprezentuję nowy nabytek. Coś, co dostałem w prezencie. Radyjko na budowę. Z Boscha chyba jest tylko jedna wersja, może dwie. Nie patrzyłem dokładnie na <clears throat> stronę. To jest GPB 18V -2C. I to jest na akumulator, czyli osiemnasteczkę taką, ale też można kablem ładować. Ja już otwierałem wszystko, żeby sprawdzić, czy na pewno jest, bo to było głupio, jakby ją otworzył i nic tu nie było. Więc tak wygląda po otwarciu pudełka. Jest to zwykłe radio, które można w różne sposoby sobie zaadaptować. Po pierwsze to ma taki hak tutaj. Można sobie je gdzieś powiesić czy coś, żeby wisiało. Nie wiem, kto by tak robił, czy może na jakimś dachu czy coś, żeby powiesić, żeby wisiało i grało. <clears throat> To ma takie coś. Ma standardowo Bluetooth, AUX i tak dalej. Tutaj ma trzy wejścia, czyli energia, czyli z gniazdka, tam prąd. Tutaj jest na baterię. Jest jeszcze pudełeczko z jakimiś kabelkami. A więc mniej więcej tak to wygląda. I tak mamy USB. I ono jest do, tak, USB charging. To ja nie wiem, czy to jest do ładowania telefonu, czy do ładowania akurat tego radia. No i standardowy AUX, jakbyście nie mieli czym grać. I tak, tutaj jest wejście, tu jest jakaś bateria CR2032, czyli standardowa, taka jak w pilotach do samochodów, znaczy w większości pilotów. No i to wchodzi tutaj. Jest niezły schowek też, jakbyście coś chcieli przemycić. To zamykamy. No. Mamy też tą antenkę do radia. Teraz taką ją się jakoś da tutaj. O, sobie ładnie chodzi. Proszę bardzo. No i mamy tak, source, czyli wybieranie, co chcemy, czyli mamy Bluetooth, albo AUX, albo radio. Mamy głośność i kanały też mamy 4. I tutaj są standardowe opcje i teraz spróbujemy sobie go włączyć.
Tylko żeby nam nic nie leciało, bo mnie zaraz YouTube zbanuje. Bardzo fajne, bardzo fajnie się je trzyma. Ten plastik jest taki jak w narzędziach, jest bardzo dobrej jakości. Oczywiście tak jak we wszystkich innych radiach, tu można je złapać. No, proszę bardzo. Poprzekręcać, ustawić sobie inaczej, jak się chce. Tu ma nóżki, co prawda. No ale no to jak każdy, jak tam kto woli. I teraz tak. Source, no to wiadomo. Naciska się FM2, AUX, mamy Bluetooth i FM1. Tym też się zmienia oczywiście te wszystkie rzeczy. Tu mamy baterię, <clears throat> autoszukanie, tylko tak jak w różnych samochodach, jak kiedyś było, to mamy autoszukanie, czy tam następną tą piosenkę, jak tam mamy na Bluetooth. I w menu mamy equalizer, mono, time, a czyli tutaj jeszcze da się time. No i to wszystko. Bardzo, bardzo podstawowe. Tak naprawdę to ono ma grać, a nie żeby się ktoś nim miał bawić. Przede wszystkim no, dla mnie zależało, żeby ono było wytrzymałe. Gdzieś poleci czy coś, to naprawdę to wszystko jest bardzo, nic się tutaj nie nagina, nic nie mogę nawet wykrzywić czy coś. Więc no, musi być wytrzymałe. Tu ma też głośniki. Ma głośniki z przodu i z dołu, tak? Bo tutaj gdzieś było na pudełku, że ono właśnie takie jest śmieszne. No, proszę bardzo, tak od dołu i od przodu. Troszeczkę tutaj grałem jeszcze wcześniej tym radyjkiem. No, proszę bardzo, tutaj jeszcze można sobie w bok postawić, o, czy tak, czy jak się tam chce. Troszeczkę nim grałem i powiem wam, że nie jest denerwujące z tego względu, że jak ono stało tam gdzieś przy przyczepce, to ja tutaj go nie słyszałem. Musiałem naprawdę dać dużo głośniej, żeby je słyszeć tutaj. Więc te poziomy tej głośności są dość spoko. No i to tyle. Naprawdę polecam, jak się zastanawiacie. Z tego, co pytałem różnych firm, to takie radia przy dużych zakupach od Boscha dostaje się gratis, za darmo. A normalnie ono kosztuje 550 zł. Na koniec chciałem dodać, że reklama ta nie jest sponsorowana przez Boscha, przez nikogo tak naprawdę, jest sponsorowana przez Natalię i jej portfel, bo to ona je kupiła.
No. Jeśli Bosch by chciał nas sponsorować, to proszę bardzo, jeszcze kilka rzeczy muszę kupić. Więc tyle. Dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się film przydał. Łapka w górę, subscribe i dajcie znać, co myślicie o tym radiu. Na razie.